Witajcie moi kochani. Już wkrótce nie będę nagrywała w taki sposób, tylko będę mogła sobie postawić swój telefon i będzie zupełnie, mówię, inna kolorystyka, takie cztery K, <laughs> lepsze efekty. E, ale mam nadzieję, że Wam nie przeszkadza sposób taki, który nagrywam. Po prostu jest naturalnie, po swojsku. Dzisiaj będziemy y, robić, w sumie to ja już zrobiłam, może tak, Wy będziecie robić, a Monia Wam da przepis i spokojnie sobie go y, zapiszcie. Batoniki bez pieczenia. Tak się tutaj prezentują. Nie będziecie potrzebować bardzo wielu składników. Jedna szklanka masła orzechowego, rodzynki, trzy łyżki płatków owsianych, dwie łyżki sezamu, około czterech łyżek wiórków kokosowych, trochę soli, czekoladki gorzkiej, tak z osiem kosteczek, sto mililitrów oleju kokosowego i pół szklanki miodziku. Wykonanie bardzo proste. Wymieszajcie sobie płatki z dodatkami. Masło orzechowe roztopcie z czekoladką i miodem, wymieszajcie i wymieszajcie też jeszcze z olejem kokosowym. Jeżeli chodzi właśnie o te sypkie właśnie produkty, które macie w misce, wymieszajcie je właśnie z tym roztopionym masełkiem, miodzikiem i olejem kokosowym i włóżcie na kilka godzin do lodóweczki. I proszę bardzo, mamy szybkie batoniki bez pieczenia. Oczywiście, jeżeli nie nadążyliście, to śmiało napiszcie, że prosicie o ten przepis i Monia Wam go udostępni. Sama tworzę przepisy i mam nadzieję, że przybędzie Was trochę na moim kanale. Trzymajcie się ciepło. Z Panem Bogiem. Pa, pa.